Paweł Kukiz komentuje słowa Hołowni na temat zamachu stanu.
<laughs> No, troszkę jestem zszokowany, bo zastanawiam się, czy to jest odwaga, czy to jest desperacja te, tego typu wypowiedź, bo to bardzo odważna wypowiedź. Ja nie kwestionuję, że mogły być próby ze strony kolegów i koleżanek koalicyjnych, próby na namówienia pana marszałka, by przeszkodził przy, w tym procesie zaprzysiężenia. No ale taka wy, publiczna wypowiedź w tej chwili, yy, powiem szczerze, nie wiem, czy bym się, czy bym taką po tych swoich latach do, doświadczeń w polityce, czy odważyłbym się by taką wypowiedź publicznie, takiej wypowiedzi udzielić.
Dla, pe- dla pełnego porządku powiedzmy, że pan Szymon Hołownia powiedział to, co powiedział, czyli że namawiano go do zamachu stanu, a potem zaczął mówić, no tak, no ale to taki zamach stanu, że przychodzili i mówili, a może byś opóźnił i w tym czasie, jak, jak ty będziesz pełnił obowiązki, to podpiszesz różne, różne ustawy, potem się zrobi wybory. Więc tak w sumie zamach stanu, ale czy taki rodzaj zamachu, czy wariacja na temat?
Być może, być może zorientował się, że powiedział za mocno i, i, i tutaj troszeczkę starał się z tego wycofać. Zrobił to oczywiście z wdziękiem, bo ma doświadczenie sceniczne, ale obawiam się, znaczy myślę, że, że, że kiedy zorientował się, co powiedział, no to już musiał to w jakiś sposób złagodzić.